Chyba ja rzucę granat w ogóle, będę taki pro.
Też rzucę granat.
Średni.
Też będę pro.
Na co?
Czekaj, ja im backdoora zrobię. A nie, tu się nie da przejść. A nie, to nasz.
4, 1, 4 asysty.
No, aha, rozstrzelali mnie.
<laughs> Zginął. Wszedł, już go nie ma. Dlaczego oni mają shotguny w ogóle?
Co ja pod siebie w ogóle strzeliłem?
O.
Jestem genialny.
Asystę dostałeś? MrGoldPL. On cię zabije z shotguna.
<laughs> Dostałem.
<laughs> Ty dostałeś.
Z pistoletu dostałem.
Może dlaczego tutaj mają jakieś w ogóle topory? Dlaczego ja tego nie mam?
No Damian, Damian, dajesz. Jak mu w krocze przywalił! O kurde! Oj, zginął. <laughs>
<laughs>
Ja to taktycznie rozgrywam. Nie ma miejsca na przypadek.
Ja też próbuję taktycznie rozegrać. Może kogoś zwalę. Patrz. A, to zginąłem.
Co oni tu robią?
Ty żyjesz?
<laughs>
<laughs> Asystę dostałem.
Razem z nim spadłem, fajnie.
Ha, bo jednym rzucasz, a drugim...
No jeszcze za mną, a spoko, fajnie. Co on zrobił? W ogóle patrz jaki parkour. Widzisz, widzisz? Nie ma... <laughs>
<laughs>
No co? Spadł, serio? Ja kogoś zabiłem po śmierci, dzięki. A nie, to asysta. Zginie teraz. 3, 2, 1, 0. Zginął. On nie odbił się. I teraz zginie.
Radek jaki prorok.
Odbił się!
<laughs> Radek jakie proroki w ogóle daje.
Odbił się!
Odwróć.
<laughs> Dobry!
On to wygra. <laughs>
No nie, zabił mnie.
Dobrze, obserwuję. Właśnie miałem cię obserwować, no jak.
No co, już jeden został tylko.
O, headshot. Cię biegnie.
No, obaj spadliśmy! Jak?
Dobra, teraz zginiesz. Dawaj, podwalaj mu. Ale urwał. Podwal mu.
Spadł.
Dobra.
O, zabili mnie.
No jaki pro w ogóle tutaj są niektórzy. No jednak nie. Dawaj, no rozwal mu to. No. No, o.
No rozwa... No. Uwaga! I teraz...
Aha, on został w życiu.
Teraz biegniemy do przodu i wszystkich zabijamy.
Ja chcę zgarnąć ten znak zapytania.
Zginąłem pierwszy. Nie, spadłem! Odbiłem się! Spadłem. Odbiłem się!
Dlaczego nie mogłem go zabić? No. Aha, tylko że ty zginąłeś. Aha, zostałeś ostatni. Biedak. Odbij się.
Odbiłem się! <laughs> Nie, sam się podwaliłem!